Witam serdecznie i zapraszam na przegląd nowości, a także rzeczy przecenionych z wyprzedaży, jakie kupić można w sklepie Sinsay. Aby być na bieżąco z następnymi nagraniami, jeśli jesteś tu nowy, zostaw subskrypcję. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw komentarz oraz łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Zapraszam do oglądania. Wśród nowości w sklepie Sinsay pojawiają się powoli już akcesoria i dekoracje jesienne. Na przykład dozownik mydła lub mydelniczka mający kształt dyni, dostępne w kilku kolorach do wyboru. To, co widzicie teraz, to ceramiczna mydelniczka, której cena to niecałe 10 zł. Dostępna jest w kolorze pomarańczowym oraz białym. Do mydelniczek dopasować można też dozowniki mydła, dostępne w tych samych kolorach, co mydelniczki. Dozowniki mydła wykonane z ceramiki i tworzywa sztucznego kupić można za niecałe 16 zł. Dozowniki mają średnicę 10 i wysokość około 14 cm. Nie jest podana ich pojemność. A to dekoracyjny łańcuch świetlny z oświetleniem LED. Na dekoracji widoczne są ozdoby wykonane z tworzywa sztucznego mające kształt dyni. Całkowita długość łańcucha świetlnego to 180 cm. Działa na baterię, kosztuje niecałe 10 zł. Kształt dyni ma też drewniana deska do serwowania z kilkoma przegródkami wykonana z drewna akacji. Jej cena to 25 zł i 99 groszy. A to składane pudełko do przechowywania mające wymiary 30 na 30 cm. Wykonane jest z tektury i materiału, kosztuje niecałe 16 zł. Na opakowaniu widać, jak wygląda po rozłożeniu. Wśród wielu nowości w sklepie Sinsay znaleźć możemy też takie dekoracyjne poduszki. Widoczna teraz wzorzysta jest z jednej strony. Ma wymiary 40 na 40 cm, kosztuje niecałe 20 zł. A to pojemnik do przechowywania, który w sklepie Sinsay znaleźć możemy wśród rzeczy z wyprzedaży. Jego aktualna cena to niecałe 10 zł. Dostępny jest w jednym rozmiarze. Mniej kosztują też te ceramiczne, dekoracyjne domki. Przeznaczone są na tea lighty, ten kosztuje niecałe 8 zł. Taki jak ten, nieco większy niż poprzedni, aktualnie kosztuje 8 zł i 99 groszy. W sklepie Sinsay kupić można też na przykład taki prostokątny dywan. Ma wymiary 60 na 90 cm, a jego cena to niecałe 40 zł.
A to szklane słoiki na miód z drewnianą pokrywką i drewnianą łyżeczką. Ten szczelnie zamykany pojemnik z uchwytem ma wysokość 13 cm, kosztuje 15 zł i 99 groszy. A to dekoracyjny stroik jesienny wykonany z gałązek sztucznych roślin oraz sztucznych kwiatów. Ma średnicę 30 cm, a jego cena to niecałe 36 zł. Mniej kosztuje ceramiczna filiżanka z motywem kota na ceramicznej podstawce. Jej aktualna nowa niższa cena to niecałe 14 zł. Dostępna jest w kilku kolorach do wyboru. W sklepie Sinsay kupić możemy też zestaw zawierający 4 szklane słomki z ozdobami mającymi kształt cytryny. Do zestawu dołączona jest szczoteczka do czyszczenia. Całość kosztuje niecałe 13 zł. Jest też drewniany organizer na sztućce do szuflady. Składa się z 5 przegródek, kosztuje niecałe 33 zł. Jego wymiary to 40 na 30 cm. A to drewniana taca do serwowania z uchwytami. Wykonana jest z drewna akacji i kosztuje niecałe 30 zł. Nie są podane jej wymiary. Drewniany z drewna akacji jest też pojemnik na chusteczki. Jego cena to niecałe 26 zł. Następną nowością jest kokosowa wycieraczka pod drzwi z jesiennymi motywami. Ma wymiary 40 na 60 cm, kosztuje 29 zł i 99 groszy. Wśród rzeczy i dekoracji jesiennych jest też szklana lampka z oświetleniem LED, której aktualna cena to niecałe 36 zł. Oświetlenie w tej dekoracji działa na baterię. A to jeszcze jedna nowa dekoracyjna poduszka, jaką kupić można w tym sklepie. Ma wymiary 40 na 40 cm, kosztuje niecałe 20 zł, wzorzysta jest z jednej strony. Nowe są też poszewki na poduszki, które teraz macie okazję zobaczyć. Ta ma wymiary 45 na 45 cm, kosztuje niecałe 23 zł.
Tak wygląda druga, mająca te same wymiary oraz cenę, co poprzednia. Obie zapinane są na zamek i wzorzyste są po jednej stronie. A oto jeszcze jedna nowość. Wzorzysty prostokątny dywan z frędzlami, mający wymiary 60 na 90 cm. Dywan kosztuje 25 zł i 99 groszy. Przecenione są też te ceramiczne świeczniki, mające kilka kształtów do wyboru. Aktualnie kosztują niecałe 7 zł. Jest też taki szklany kubeczek, który również kosztuje mniej, aktualnie 8 zł i 99 groszy. Za niecałe 5 zł w sklepie Sinsay kupić możemy sztuczne kwiaty w doniczce z tworzywa sztucznego. Przecenione są też sukulenty w szklanych pojemnikach. Ich aktualna cena to niecałe 5 zł. Mniej, bo aktualnie 11 zł 99 groszy kosztuje zestaw zawierający dwa pojemniki do przechowywania. Ich wymiary podane są na metce. Większy ma średnicę 13, mniejszy 10 cm. Taki jak ten, z pokrywką, w większości wykonany z materiału, również kosztuje mniej. Jego cena po przecenie to niecałe 9 zł. Tyle samo, bo niecałe 9 zł kosztuje zestaw zawierający trzy szklane miski z żebrowanego szkła na drewnianej podstawce. Miski mają kształt kwiatu. Przeceniony jest też ten kubeczek, który teraz kupić można za niecałe 7 zł. Ten, tak jak poprzedni, jest termiczny z podwójnym dnem. Szklany kubeczek kosztuje niecałe 12 zł. Tego rodzaju kubeczki nie mogą być myte w zmywarce, nie nadają się do mikrofalówki. Widoczny teraz kubek jest ceramiczny i też ma nową, niższą cenę. Po przecenie kosztuje niecałe 13 zł. Nie może być myty w zmywarce, nie nadaje się do mikrofalówki. 8 zł 99 groszy kosztuje zestaw zawierający dwie szklanki o pojemności 330 ml każda. 13 zł 99 groszy to nowa niższa cena widocznego teraz talerza. Jego średnica to 27 cm.
Niecałe 12 zł kosztuje zestaw zawierający 4 deserowe łyżeczki wykonane ze stali nierdzewnej. Każdy z uchwytów łyżeczek ma ozdobną dekorację mającą kształt kwiatów. Niecałe 30 zł to cena zestawu zawierającego 3 miski do serwowania na drewnianej podstawce. Ta okrągła deska do serwowania z miską mającą kształt pomidora kosztuje niecałe 9 zł. Mniej, bo niecałe 14 zł kosztuje ceramiczny półmisek w kształcie kwiatu. Jego wcześniejsza cena to niecałe 20 zł. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.